Wbrew pozorom polski rynek influ- usług influencer marketingu nie jest aż tak znaczący, jakby się wydawało. Wprawdzie w Polsce nie prowadzi się szczegółowych analiz wydatków reklamowych na influencer marketing, ale możemy posługiwać się tutaj wartościami globalnymi, gdzie na usługi influencer marketingu przeznacza się około dwóch procent całości wydatków, e, wydatków reklamowych. Oznacza to, że w Polsce kwota budżetów przeznaczanych na influencer marketing wynosi około dwieście czterdzieści do dwustu pięćdziesięciu milionów złotych. Wydaje się to dużo, ale w porównaniu do dwunastu miliardów złotych, a tyle wynosi całkowita wartość rynku reklamowego, nie jest to aż tak duży kawałek tortu. Marki podchodzą dziś coraz ostrożniej do współpracy z influencerami. Gdy kilka lat temu wybuchł taki boom na usługi influencer marketingu, marketerzy relatywnie rzadko kiedy zastanawiali się gruntownie na temat tego, z jakimi twórcami powinni współpracować i jakie korzyści dla ich marek ta współpraca powinna przynieść. Dzisiaj tego typu podejście jest już w zasadzie nie do pomyślenia. Marketingowcy bardzo dokładnie analizują to, z jakimi twórcami planują podjąć współpracę, jakie korzyści wizerunkowe czy marketingowe ta współpraca przyniesie ich markom, ale przede wszystkim też to, jak ta współpraca wpłynie na sprzedaż ich produktów. Jeśli chodzi o wartość poszczególnych współprac, o budżety, to jedną z podstawowych zalet influencer marketingu jest ich skalowalność. Marketerzy mogą przeznaczać kilka, kilkanaście tysięcy złotych na taką współpracę, a nawet kilka milionów. Jednak co do zasady, zdecydowana większość współprac, kampanii influencerskich nie przekracza budżetu rzędu dwieście tysięcy złotych. Kwestia przesycenia treściami reklamowymi w social mediach pojawia się już od jakiegoś czasu. Faktycznie zarówno konsumenci, jak i my, marketerzy, zauważamy, że tych treści jest coraz więcej. Natomiast taka jest też specyfika dzisiaj social mediów i czy można ten problem rozwiązać w sposób jakiś prosty? Rozwiązaniem nie zawsze jest samo ograniczanie ilości tych treści, ale być może lepszym sposobem jest takie tworzenie treści, aby były one jak najbardziej dopasowane do oczekiwań, do gustu odbiorców. Wtedy nie będą one nużące.